Siewierz. Happening historyczny. Jak w jeden wieczór przenieść się z dwudziestego pierwszego wieku prosto do szesnastego? Ta sztuka udała się na Zamku Biskupów Krakowskich w Siewierzu. Specjalnie przygotowane kapsuły czasu, czyli komputery z zainstalowaną aplikacją, pozwoliły uczestnikom na wirtualny spacer po warowni zamku. Na tych, którzy wolą zobaczyć wszystko na własne oczy, czekało pięć postaci jakby żywcem wyjętych z odległej epoki. Można się było od nich dowiedzieć wszystkiego. Do wyobraźni przemawiały wspaniała makieta rynku, a także gabloty z reliktami dawnych wieków. Wyprawa po tajemniczych zakamarkach kończyła się na wieży, wspaniałym punkcie widokowym na okolice. Dla gości przygotowano również średniowieczne widowisko teatralne, pokazy broni i dawnego rzemiosła. O zmierzchu przyzamkowe błonia zamieniły się w wielką salę plenerową, a na ekranie pojawiły się pierwsze kadry dziewięćdziesięciominutowego filmu fabularnego. Dzięki zastosowaniu najnowocześniejszych technologii informatycznych oraz animacji komputerowych, widzowie niemalże przenieśli się w czasie, by poznać historię Siewierza. Realizacja imprezy kulturalnej, której całkowity koszt wyniósł blisko czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, była możliwa dzięki wsparciu ze środków Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego w wysokości trzystu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Regionalny Program Operacyjny Województwa Śląskiego. Realna odpowiedź na realne potrzeby.